I naszej rozmowie, dyskusji przysłuchuje się pan profesor Hartman. Czy pan profesor nas słyszy dobrze?
Tak, słyszę cały czas doskonale.
Fantastycznie. I chcielibyśmy oddać głos. Jak pan profesor ocenia działalność Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji? Czy ta kompetencja przyznana ustawą o radiofonii i telewizji jest potrzebna, jest pożyteczna? Czy wykonywana jest w sposób odpowiedni? Jak to wygląda z punktu widzenia filozofa?
Proszę Państwa, przede wszystkim dziękuję bardzo za zaproszenie. Żałuję, że nie mogę być z Państwem osobiście. Ja będę w tej rozmowie chuliganem. Moje wystąpienie podzielę może na trzy części. Po pierwsze chciałem się odnieść trochę do tego, co usłyszałem, a potem kierując się pragnieniem, aby moje wystąpienie było możliwie najbardziej treściwe, pozwolę sobie odczytać przez kilka minut tekst, który sobie przygotowałem, a zakończę apelem i prośbą do pana przewodniczącego Krajowej Rady. Więc najpierw odnoszę się do tego, co usłyszałem. Najpierw chciałem powiedzieć pani reprezentującej TOK F M, że moim zdaniem ten pozew jest znakomity, że złożenie go będzie doskonałym przykładem postawy obywatelskiej, przyczyni się do rozwoju swobód demokratycznych w Polsce. Będzie też z korzyścią dla stacji, dlatego że nawet jeżeli proces zostanie przegrany, to w przypadku nałożenia przez Urząd Cenzorski kary na, na stację będzie można argumentować przed sądem, że jest to zemsta. Także to na pewno warto, na pewno się opłaca robić taki artykuł pozycji. Druga uwaga jest taka, że Krajowa Rada oczywiście jest urzędem cenzorskim, to nie ulega żadnej wątpliwości. Używając takiej poetyki tutaj pana mecenasa, jest urzędem, który chroni słuchaczy przed zaskakiwaniem ich przez media treściami krytycznymi w stosunku do religii katolickiej, Kościoła katolickiego i kleru. Podobnie jak urząd na Mysiej, mający faktycznie nieco większe, bo prewencyjne kompetencje, chronił obywateli przed zaskakiwaniem ich treściami krytycznymi w stosunku do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i polityki rządu oraz sojuszów z wiadomym federacji. Teraz przejdę do, do tego krótkiego tekstu. Niepokojącym zjawiskiem życia publicznego w Polsce jest nadużywanie przepisów zapewniających prawną ochronę uczuć religijnych. Wynika to z niezrozumienia przez społeczeństwo oraz instytucje, w tym Krajową Radę, iż celem przepisu jest wyłącznie ochrona miejsc kultu oraz symboli religijnych, nie zaś zabezpieczanie każdego przed odczuciem urazy w związku z czyimiś wypowiedziami na temat religijne lub okołoreligijne, a tym bardziej nie jest zadaniem tego przepisu chronienie kościołów i związków religijnych przed krytyką Satyry. Zarówno obawa przed, przed nadużyciem formuły o obrazie uczuć religijnych prawa karnego, jak i obawa przed wejściem w konflikt z przepisem ustawy o radiofonii i telewizji sprawia, że nadawcy stosują wobec samych siebie cenzurę prewencyjną, nakładając kaganiec z wolności słowa. Owa cenzura wewnętrzna odznacza się pewnym oportunistycznym naddatkiem. To oznacza w praktyce, że w dużych mediach niezwykle utrudniona jest krytyka Kościoła, krytyka religii katolickiej, polemiki religijno-teologiczne z chrześcijaństwem, dawniej zupełnie normalne w osiemnastym i dziewiętnastym wieku, na porządku dziennym w zachodniej Europie, a nawet upowszechnianie wiedzy religioznawczej. Nawet najbardziej odważne media nie ważą się nigdy na umieszczanie w kontekście satyrycznym bądź parodystycznym osób papieży i biskupów, co najlepiej świadczy o tym, jak ścisła jest ochrona Kościoła przed publiczną krytyką. Nawet bowiem najwyżsi dygnitarze państwowi nie mogą liczyć na podobną powściągliwość mediów. W tym miejscu warto odwołać się do przykładu nałożenia przez Krajową Radę kary na telewizję Polsat w związku z wypowiedzią parodystyczną Kazimiery, Kazimiery Szczuki. Była to wypowiedź niefortunna, lecz bynajmniej nie dlatego, że sparodiowano w niej pewien typ dyskursu religijnego, co oczywiście dozwolone, lecz dlatego, że elementem parodii było przedrzeźnianie charakterystycznej barwy włosów pokrzywdzonej osoby wynikłej z jej choroby. Osobom niepełnosprawnym należy się ochrona przed przedrzeźnianiem, być może również ze strony Krajowej Rady. Nałożona na Polsat olbrzymia kara nie była jednak wynikiem troski o godność osoby niepełnosprawnej, lecz poczucia, że zadaniem Krajowej Rady jest piętnowanie satyry odnoszącej się do religii. Pani Kazimiera Szczuka, osoba znana z uczciwości i mądrości, zresztą moja osobista koleżanka, nie była świadoma, że paroduje osobę chorą i za swój czyn przeprosiła. Krajowa Rada mimo to ani nie anulowała, ani nie zmniejszyła kary, co jednoznacznie wskazuje, że miała na uwadze nie tyle ochronę osoby niepełnosprawnej, lecz wykonanie zapisów ustawy o ochronie chrześcijańskiego systemu wartości. Czyn Krajowej Rady, jakim było ukaranie Polsatu, uważam w kontekście wyjaśnień złożonych publicznie przez panią Szczukę za etycznie niedopuszczalny i noszący znamiona ideologicznego pieniactwa graniczącego z religijnym fundamentalizmem. Niestety, do przyjmowania podobnej postawy zachęca ustawa o radiofonii i telewizji z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jej zapisy faworyzujące chrześcijaństwo w stosunku do innych religii i świątobliwości są nie tylko sprzeczne z polską konstytucją w jej obecnym kształcie, lecz co gorsza korespondują z kulturą prawną państw wyznaniowych, gdzie wyrażanie krytycznego stosunku, niechęci lub lekceważenia w stosunku do instytucji i osób reprezentujących panujące wyznanie, nie mówiąc już o krytyce samych treści religijnych jako takich, jest bardzo surowo karane.
Nie waham się określić obecności przepisów wyznaniowych w polskich ustawach, chodzi o ustawę o radiofonii i telewizji oraz o ustawę oświatową, jako pogwałcenie konstytucji i proklamowanych przez nią zasad świeckości i bezstronności światopoglądowo-religijnej państwa, zaś ustaw jawnie lekceważących porządek konstytucyjnych, konstytucyjny jako skandalicznych i eo ipso nieważnych. One są nieważne również przez to, łącznie ze słynnym zapisem ustawy o radiofonii i telewizji, że nie istnieje ani kościelny, ani z żadnego innego niż katolicki kościoła chrześcijańskiego pochodzący, ani przez państwo ustalony katalog wartości chrześcijańskich. To słowo w znaczeniu czy to filozoficznym, czy teologicznym, czy prawnym, to sformułowanie nie ma żadnego znaczenia, wobec tego nie ma też żadnego znaczenia prawnego i tego rodzaju przepis najzwyczajniej nie da się stosować. Nie istnieją ani przepisy wykonawcze, ani żadna praktyka, ani żadna kazuistyka, która umożliwiłaby odpowiedzialne stosowanie tego przepisu. On służy tylko i wyłącznie do ochrony Kościoła przed krytyką, zwłaszcza przed krytyką stosującą elementy parodii i ironii.